Od dzieciaka byłem fanatykiem wina. Nie tego wina przywożonego na statkach, z Archolos. O nie, ja byłem uzależniony od tego cudeńka skrytego zwykle w małych, klasztornych buteleczkach, w różnych smakach. Potrafiłem je chlać całymi paletami. Do dzisiaj pamiętam, kiedy będąc małym mieszkałem w jaskini w lesie u babci i co trzeci dzień przyjeżdżał do nas nowicjusz, aby pobrać zioła i eliksiry. A babcia przy okazji kupowała całą paletę win o różnych smakach. Teraz nie ma czegoś takiego, ale za takie piękne czasy chylę czoło przed kościołem Innosa. A babci dziękuję z całego serduszka. To właśnie dzięki niej wbudziło się we mnie zafascynowanie winem. Na śniadanie do pajdy farmerskiej wino białe, na obiad półwytrawne i z domieszką nalewki truskawkowej, pod wieczorek dwa wiśniowe, a na zakończenie dnia jedna buteleczka wina z aromatem owoców leśnych. Mmm, jakie to było cudne. Aż krzyknąłbym sobie na całe miasto.
Kurwa, to już zrobiło.
Niektórzy pomyślą, że śmietnik był codziennie zawalony butelkami po winie. Nic bardziej mylnego. Będąc dzieckiem myłem każdą butelkę i wsuwałem sobie pod łóżko. Byłem pierdolonym kolekcjonerem butelek po winie. Siedem ogromnych jak hałda rudy w nowym obozie stosów. Każdy z butelek po winie klasztornym, każdy stos po innym smaku. Picie wina i zbieranie butelek po nim było moją pasją. Budowałem zamki z butelek. Tworzyłem ogromne konstrukcje. Potrafiłem nimi zajebać całe drzwi, gdy nie chciałem, by mi przeszkadzano. Wino stało się częścią mojego życia. Ignorowałem fakt, że rówieśnicy mieli mnie za pojeba, bo gdziekolwiek nie byłem, miałem wino przy sobie. Albo bawiłem się butelkami. Wina same wystarczyły mi do szczęścia, a butelki sprawiały mi dodatkową przyjemność. Pewnego dnia, kiedy przeglądałem ulotki z targu układając kubki, dostałem niesamowitej kurwicy. Zobaczyłem ulotkę, w której promują wino czerwone. Kurwa grzane. Noż nadio przenajświętsza i innosie kryształowy, jak można ze złota zrobić takie gówno. Wino ma być trochę chłodne, przynajmniej będziesz mógł je wypić szybko i przepłukać butelkę, a te kurwy pierdolą, że takie wino niszczy atmosferę, a tobie ochotę, po czym zalewają butelkę owiniętą szmatami bulgoczącym winem prosto z kotła. Toż to w ogóle kurwa niepraktyczne. I tak będzie trzeba poczekać, aż ostygnie, no chyba że chcesz sobie sparzyć ryj, to ci nie zabronię, ale jak pijesz wino, to jest kurwa chłodne. Postanowiłem się zemścić za profanację wina. Zgłosiłem do klasztoru swoją kandydaturę na nowicjusza. Z pieniędzmi i owcą nie było problemu, bo mam bogatego starego. Jeszcze specjalnie zaprosiłem przeora klasztoru promującego grzany szajs do siebie, aby udowodnić, że wino to część mojego życia. Udało się. Dodatkowo zapewnili mi pokój z ziomkami z klasztoru, Opolosem i Babo. I tak codziennie pracowałem, myśląc, jak niszczyć twórców beliarskiego dzieła. Zwykle kiedy miałem przerwę, waliłem Adanosa w krzakach po drugiej stronie mostu, często po południu, ale pewnego dnia ktoś tam zbierał ogniste pokrzywy, które podlewane specjalnym <laughs> nawozem rosły wyjątkowo chętnie.
Nie mogłem wstrzymywać ognistej strzały cały dzień, mogło mnie to potężnie osłabić. Rozejrzałem się, czy nikt nie patrzy i poszedłem za kadź z winem. Był to jeden z najlepszych momentów mojego życia, takiego wyjątkowego szczytu jeszcze nie osiągnąłem. Mając zamknięte oczy nie zauważyłem, że ognista strzała poleciała dwa przecinek jeden metra w górę i trzy przecinek siedem do przodu. Usłyszałem ciche plum i zaciekawiony czekałem na rozwój wypadków. Po dwóch tygodniach przeor wywalił mnie z klasztoru, bo zdziwił się, że od czasu kiedy przybyłem wino nabierało dziwnych kolorów. Wcisnąłem jeszcze temu typowi od pokrzyw, dla utrzymania konspiracji, jakąś historyjkę o ukradnięciu książki i odszedłem. Wieczorem, pijąc ze mną w gospodzie Orlana pyszne wino półsłodkie, Opolos i Babo zapytali mnie, czemu tak naprawdę mnie wywalili. Odpowiedziałem, że waliłem Adanosa do głównej kadzi i piłem dalej. Jakiś czas później robotę załatwił mi mój stary. Obecnie sprzedaje rzadkie towary pozyskane przez jego samozwańcze imperium. Mam bekę jak chuj, gdy tym chujom od wina sprzedaję rzadkie pazury zebacza dwa razy drożej. Jestem synem króla kupców. To wysoko postawiona poprzeczka. Jestem Dylian z Khorinis.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.